Zapraszamy na cotygodniowy katowicki flesz informacyjny. Zobaczmy skrót najważniejszych wydarzeń z miasta. Rozpoczęły się Mistrzostwa Świata w piłce siatkowej mężczyzn dwa tysiące dwudziestego drugiego w Polsce i Słowenii. Jedną z aren turnieju jest katowicki Spodek, w którym biało-czerwoni rozgrywają swoje mecze. Polacy rywalizację rozpoczęli pewnym zwycięstwem trzy do zera z Bułgarią.
Gdzie nie pojedziemy, ta atmosfera jest gorąca, ale na pewno naprawdę od samego początku kibice byli zagrzewani do, do wsparcia nas i to jest na pewno nasz duży atut przez całe mistrzostwa na pewno będzie.
Ta energia nas niosła, niosła do góry. Mieliśmy wrażenie, że skaczemy <laughs> wyżej niż zwykle. Dzięki, dzięki dla kibiców i no i liczymy, że, że do końca będą nas tak dopingować.
Na pewno i pod względem wyniku, i też pod względem atmosfery myślę, że lepiej byśmy sobie tego nie wymyślili.
Mistrzostwa zakończą się jedenastego września wielkim finałem w Spodku.
Za nami piknik edukacyjny Żubry Murckowskie – Powrót do korzeni. To inicjatywa mająca na celu promocję historycznej dzielnicy Katowic Murcki. To właśnie tutaj w drugiej połowie dziewiętnastego wieku rozpoczęto hodowlę żubrów.
Nawiązując nieco do pięknych historii lasów murckowskich, lasów, w których przecież jeszcze ponad sto lat temu chadzały i chodziły normalnie żubry, więc na pewno nawiązanie i tradycja jest bardzo piękna.
Ponad sto lat temu, w dziewiętnastym wieku, przybyły tutaj żubry od książąt pszczyńskich do tego parku. Mamy tutaj również pamiątkową tablicę, tutaj można zobaczyć, jak to wszystko wyglądało w tamtych czasach. Chcemy przypomnieć ich historię i nawiązać do, do tego, co kiedyś było związanego z, z Katowicami, z Murckami i z żubrami.
Ja od trzynastu lat mieszkam na Murckach, czytając historię między innymi w książce Powrót do korzeni, natknąłem się na temat żubrów murckowskich i spodobała mi się ta koncepcja, żeby móc przywrócić ten temat i może zacząć rozmawiać na temat powrotu żubrów na Murcki.
Wydarzenie miało także wymiar sportowy, a to za sprawą biegów dla dzieci, biegu i marszu na pięć kilometrów. W ramach wydarzenia odbyły się liczne warsztaty związane z recyklingiem i ekologią. Projekt został zrealizowany w ramach inicjatywy lokalnej miasta Katowice na dwa tysiące dwudziesty drugi rok oraz sfinansowany ze środków Narodowego Instytutu Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach rządowego programu Fundusz Inicjatyw Obywatelskich Nowefio na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące trzydziestego.
W miniony weekend najlepsi floryści w Europie opanowali Międzynarodowe Centrum Kongresowe. Od dwudziestego szóstego do dwudziestego ósmego sierpnia w Katowicach odbyły się florystyczne Mistrzostwa Europy Europa Cup dwa tysiące dwadzieścia dwa. Impreza po raz pierwszy odbyła się w Polsce. Reprezentanci poszczególnych krajów Starego Kontynentu mierzyli się ze sobą w sześciu konkurencjach.
Niesamowite wydarzenie, jest to niespotykane na skalę światową wydarzenie, które przypuszczam, że pewnie raz w Polsce się zdarzy i może się nie powtórzyć. Możliwość zobaczenia florystów z całego świata, ich prac, wszelkie bogactwo roślin. To jest coś, co floryści czy pasjonaci kwiatów będą pamiętać na długie lata. Florystyka polska jest na bardzo wysokim poziomie, jesteśmy w świecie rozpoznawalni, mamy bardzo znakomitych florystów, także jesteśmy z tego dumni i szczęśliwi, że możemy promować florystykę na całym świecie.
Tegoroczną florystyczną mistrzynią Europy została Holenderka Hanneke Frankema. W katowickiej Alei Gwiazd Siatkówki odsłonięto kolejne tablice. dwudziestego ósmego sierpnia swoje odciski dłoni oficjalnie odsłonili Krzysztof Ignaczak, Wilfredo Leon, Artur Szalpuk, Damian Schulz i Robert Prygiel.
Tyle ile będzie miejsca i tyle będzie wspaniałych sław siatkówki, tyle miejsca wystarczy nam tutaj w Katowicach na to, aby upamiętnać kolejne nazwiska. W tym roku pięć kolejnych nazwisk trafi na Aleję Korfantego, ale w Aleję Gwiazd Siatkówki. To jest bardzo fajne wydarzenie, ponieważ organizujemy to przy okazji Mistrzostw Świata w siatkówce, co jest bardzo, bardzo no, fajnym takim elementem promocyjnym dla naszego miasta.
Bardzo, bardzo miłe wyróżnienie, bardzo miły akcent w moim życiu, duży zaszczyt być wśród moich kolegów.
Aleja Gwiazd Siatkówki znajdująca się nieopodal Spodka powstała w Katowicach pięć lat temu i upamiętnia wybitne postaci świata siatkówki, a także Mistrzostwo Świata naszej reprezentacji z dwa tysiące czternastego roku za sprawą repliki pucharu. Co roku miejsce wzbogaca się o kolejne tablice z nazwiskami wielkich sportowców.
Dobry wieczór, Katowice!
Za nami koncert Kwiatu Jabłoni w ramach letnich brzmień Katowice dwa tysiące dwadzieścia dwa. Przy hali parkowej warszawski zespół wystąpił w ramach drugiej części trasy promującej swój ostatni album Mogło być nic. Kwiat Jabłoni to jeden z najpopularniejszych polskich zespołów młodego pokolenia. Kasia i Jacek Sienkiewiczowie mają na koncie już dwa albumy, które pokryły się platyną. Był to ostatni koncert katowickiej części letnich brzmień w Katowicach. Ogólnopolska trasa koncertowa topowych polskich artystów organizowana jest co roku w największych polskich miastach. Na scenie przy hali parkowej wystąpili Brodka, Mery Spolsky, Vito Bambino, Mrozu czy Zalewski.
To już wszystkie informacje na dzisiaj. Pełne relacje dostępne są na katowice T V kropka e u oraz com T V kropka p l. Na kolejny flash zapraszamy za tydzień.